I Wisła podjął decyzję, że należy żołnierzy rozmieścić wzdłuż drogi prowadzącej od Bełżyc do Chodla. Niemniej jednak od strony Chodla należy wystawić czujkę, trzy R K M-y, które by były taką e, pozycją ryglującą drogę, a również będącą ubezpieczeniem, a ewentualnie również i e, zaczepnym e, miejscem. Swoją decyzję podjął na podstawie tego, że obserwowano trzy ciężarówki, które tędy przejeżdżały. Trzy ciężarówki, z tyłu ich na podniesionej plandece stali żołnierze K B W, co sygnalizowało, że tam żołnierzy, a jest ładunek. I na tej, na, sugestia była taka, że ciężarówki nie, nie mają żołnierzy, jak się później okazało, i tam było żołnierze. Atak nastąpił od strony Chodla. To były siły położone, połączone U B Lublin, Bełżyce i Kraśnik oraz K B W z Lublina.
Widzisz, Patryś, jak wojsko?
Padają pierwsze rozkazy, oddział zostaje przygotowany, dowódca lornetką obserwuje przedpole, wydał komendę, aby R K M umieszczono na skraju lasu. Pamiętajmy o tym, że tam część oddziału już jest wzdłuż drogi od Bełżyc rozmieszczona. Natomiast tutaj jest to pozycja ryglująca. Ten las był znany temu oddziałowi, chociaż nie w tej części, ponieważ dwa lata wcześniej Zapora stoczył tutaj walkę z oddziałem Wehrmachtu. Akurat tamta część lasu została przez Niemców wycięta i to było troszeczkę dalej. Tak jak mówię, w tej chwili rośnie tam las, więc nie mielibyśmy tam pola do popisu. Dowódca z przybocznym w tej chwili wyszedł na jedną z flank, na lewą flankę, będzie obserwował e, ruch na szosie od strony Chodla, czy tam coś ciekawego zobaczy, jakieś ruchy może zostaną wykryte, czy też nie, bo tak jak mówię, spodziewano się ruchu ze strony K B W U B od strony Bełżyc, a to ta pozycja była tylko ubezpieczeniem, była, była reglują, reglującą pozycją.
Trzeba podkreślić, że Korpus Bezpieczeństwa Wojska Wewnętrznego i Urząd Bezpieczeństwa bardzo dobrze przygotował się do tej akcji. Zgromadzono blisko stu osiemdziesięciu ludzi, kilka samochodów i dosyć duży zapas broni i amunicji. Także wyposażeni oni byli bardzo dobrze i stanowili dosyć dużą siłę potencjalnie. Ja już słyszę, że zbliżają się pojazdy stanowiące czołówkę kolumny
Jeżdżą samochody.
i najprawdopodobniej zgodnie z przypuszczeniami Wisły atak nastąpi jednak od strony Chodla.
Jest, jest. O, już jadą samochody, motory. Patryś już jadą.
Już jedzą.
Uważaj.
Ja też.
Zobacz, do przodu.
Mamy Czapajewa i mamy motocykl Dniepr, typowe w tamtym czasie używane, i oraz Willisa używane przez Wojsko Polskie, tak samo jak i przez Milicję Obywatelską i Urząd Bezpieczeństwa.
Zobacz, jakie samochody z wojska. Kubuś to widzi.
Rozpoczęła się wymiana ognia, niespodziewana dla oddziałów K B W. Jak słyszycie zapewne Państwo, nasilenie ognia jest dosyć spore. Ja po minie kowboja, który jest tutaj bardzo blisko mnie, widzę, że coś mu się zaczyna przypominać i jakby się znalazł dawno, dawno temu na pierwszej linii.
Widzisz?
W tej chwili typowa walka, jaka miała miejsce w tamtym czasie, czyli załoga K B W ukryta za pojazdami, nie kwapi się do wyjścia na otwarte pole, natomiast oddział Zapory ukryty w krzakach prowadzi skuteczny ogień eliminujący i uniemożliwiający atak oddziałom U B i K B W. Panika, która była w oddziałach K B W U B, tutaj sygnalizowana przez jednego z kolegów, jest faktem. Tak to było naprawdę, proszę Państwa. To byli ludzie młodzi, którzy bardzo często po raz pierwszy znaleźli się w ogniu. Tym bardziej mieli świadomość, że to jest tak naprawdę bratobójcza walka. No i no niestety puszczały nerwy, były załamania, były depresje. Oddziały U B w tej chwili usiłują przegrupować się i zbliżyć się do linii oddziałów Zapory.
Żołnierze przeładowują magazynki w Mosinach, mieściły tylko pięć sztuk, więc po wystrzeleniu pięciu sztuk musiało nastąpić uzupełnienie magazynków. Stąd też chwilami zalegała cisza, ale to była chwila próżna. Dowódca oddziału B wydaje rozkaz do rozpoczęcia ataku tylarierą. Będzie się ona odbywała skokami, to znaczy po około dziesięciu metrach bez komendy padnij, rozpoczęcie ognia i następnie kolejny skok. Już się podrywają do kolejnego uderzenia, do kolejnego skoku. Oddział w lesie znajdujący się w tej chwili przerwał ogień, czekając na to, że przeciwnik się zbliży na mniejszą odległość i będzie jeszcze skuteczniejszy ogień. W międzyczasie przez las doszła dalsza część oddziału, która była wzdłuż drogi na Bełżyce i siła ognia oddziału Zapory była o wiele większa. Jak widzicie, nawet brzegiem lasu w tej chwili przedzierają się żołnierze, aby skutecznie z flanki ostrzeliwać K B W. Odezwały się karabiny maszynowe. No to już są po prostu żniwa śmierci w tej chwili. Paradoksalnie, chociaż było ich więcej, K B W B było około stu pięćdziesięciu ludzi, natomiast w oddziale Zapory około trzydziestu, to jednak sposób prowadzenia walki, taktyka i umiejętności dawały przewagę Zaporczykom. Oddział został poderwany w tej chwili do ataku. Nastąpi eliminacja pozostałych jeszcze na polu bitwy żołnierzy K B W B. Chciałbym Państwa uwagę zwrócić, że w oddziale Zapory jest również i sanitariuszka. W tej chwili jest mało widoczna i ona czeka na możliwość dostania się do rannych. Bo dla Zaporczyków nie było ważne, czy to jest swój ranny, czy też Komunistyczny żołnierz bądź aparatczyk. Ważne było niesienie pomocy. Ona w tej chwili po mojej lewej ręce, czyli bliżej szos-, szosy się znajduje, przepraszam, i czeka, obserwuje, kiedy będzie mogła w sposób bezpieczny dostać się do ewentualnych rannych. Wcześniej zdarzały się przypadki, że M O, K B W, U B otwierało ogień po prostu do sanitariuszy. Zresztą losy U B, czyli Inki, znamy dobrze doskonale. Rozpoczął się drugi atak już tak zwany doskokowy oddziału Zapory. Jest to czyszczenie już praktycznie pola walki. Przegrupowanie oddziału pod rozkaz dowódcy na prawą stronę oddziału. Pozostał jeszcze tylko jeden funkcjonariusz, funkcjonariusz Milicji Obywatelskiej broniący się za pojazdem. Kolejny skok w wykonaniu oddziału, tak aby zająć cały teren. Milicjant poddał się, sanitariuszka w tej chwili już sprawdza leżących. Niestety nie jest w stanie nieść pomocy, ponieważ wszyscy zostali zabici. W wyniku tej potyczki było piętnastu zabitych żołnierzy, funkcjonariuszy U B. Natomiast po stronie Zapory był jeden ranny, który niestety kilka dni później zmarł, ale to już była kwestia nie tyle ran, ile zakażenia. W tej chwili oddział już będzie czyścił pole bitwy, to znaczy będzie zbieranie amunicji, zbieranie broni, która jeszcze jest, e, użyteczna. Zapewne też sprawny jeden z pojazdów, e, zostanie wykorzystany przez część oddziału do wycofania się. W rzeczywistości tutaj było podpalonych kilka ciężarówek. No niestety, no, nie będziemy w tej chwili tutaj <laughs> palić ciężarówek, bo nikt nam na to nie pozwoli. Sprawdzają jeszcze żołnierze dokładnie wszystko, co się dzieje obok placu boju, czy wszystko jest w porządku. Ustawione są czujki, zabezpieczenia. Oddział nadal pozostaje w rozproszeniu, żeby nie stanowić wartego celu. Dowódca zarządza odskok. Jak Państwo słyszą, dowódca zarządził już całkowite wycofanie się z pola bitwy.
Czekają jeszcze, aż wszyscy znikną w ścianie lasu, co stanowi dla nich zabezpieczenie. M O i K B, K W W tak zbytnio się nie paliła później do biegania za, za nimi po lesie, ponieważ wiedzieli, że stoją na straconej pozycji. Żołnierze wykorzystali pojazd, oddalają się, a o tragicznych dla ludzi, dla ich losów, dla ich życia
Widzisz, ile żołnierzy zabitych.
konsekwencjach tej potyczki już Państwu powiedziałem. Tak było dokładnie siedemdziesiąt lat i jeden dzień temu wstecz. Polityka wówczas prowadzona przez rząd, przez zbrojne ramię, czyli przez U B, doprowadzała do takiej sytuacji. I garstka tych żołnierzy, którzy zostali później nazwani żołnierzami niezłomnymi, wyklętymi, to jest etos ich walki o ideę, o przyszłość. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę, kłaniam się.